Sąd Rejonowy w Głogowie zastosował 3-miesięczny areszt wobec Tomasza S. Wnioskowała o to głogowska prokuratura.
Tych podpaleń w krótkim okresie było dużo i z tego powodu, jakie straty one powodowały. Istnieje obawa matactwa, istnieje okoliczność taka, że może być wymierzona surowa kara.
Przypomnijmy, 24-letni strażak ochotnik w okresie od stycznia do kwietnia podpalił 5 stodół. Mężczyzna znał osoby, których budynki gospodarcze podpalał i wiedział, jak się do nich dostać. Po ostatnim podpaleniu wpadł w ręce policji.
Mężczyzna ten został zatrzymany między innymi na podstawie monitoringu, który znajdował się na jednym z budynków. On po zatrzymaniu przyznał się do popełnienia tych przestępstw.
Mieszkańcy Łagoszowa Wielkiego wciąż jednak nie mogą spać spokojnie. W ciągu 4 dni w jednym z budynków gospodarczych 3 razy doszło do pożaru. Ostatni miał miejsce dziś rano.
Dzisiaj wtorek rano, godzina 6. To samo miejsce, zgłoszenie, pożar stodoły. Strażacy niezwłocznie w ilości 5 zastępów udają się na miejsce pożaru. Po dojeździe okazuje się, że w tym samym miejscu palą się 4 metry kwadratowe desek na poddaszu.
Choć nieoficjalnie mówi się o podpaleniu, to jednak ostateczna przyczyna pożarów będzie znana po badaniach biegłego z zakresu pożarnictwa.
Wyjaśniamy dokładnie okoliczności i przyczyny tych zdarzeń. Ważna dla nas będzie również opinia biegłego z zakresu pożarnictwa.
Opinia biegłego będzie znana za kilka tygodni.